Dzień dobry. Chciałbym opowiedzieć Państwu dzisiaj na temat optymalizacji procesów logistycznych. Ta prezentacja przeznaczona jest dla dwóch grup osób, dla różnych firm. Dla tych, które zamierzają wprowadzić optymalizację procesów, nie myśląc o żadnej innej inwestycji, oraz dla firm, które zamierzają zrewolucjonizować swoją działalność przez wprowadzenie automatyki magazynowej. Po co takim osobom optymalizacja procesów niskonakładowa? Otóż czas płynie nieubłaganie. Od momentu podjęcia decyzji o tym, że wdrażamy automatykę, do momentu pełnego jej uruchomienia często mija ponad 2 lata. Oznacza to, że musicie Państwo przeżyć w swoim magazynie jeszcze przynajmniej 2 sezony. W związku z tym często okazuje się, że musicie usprawnić procesy, mimo tego, że niedługo pojawi się automatyka. Optymalizację logistyki można robić na różne sposoby, myśląc o różnych kryteriach. Jednym z nich jest na przykład przyspieszenie czasu kompletacji tą samą załogą, czyli zamówienia mogą spadać później, a będą realizowane ciągle tego samego dnia. Inna optymalizacja to zmniejszenie załogi tak, żeby nie stracić obecnie posiadanej wydajności. Jeszcze inna to na przykład redukcja liczby popełnianych błędów. Może też chodzić o upakowanie większej ilości towarów w posiadanym magazynie. Najczęściej stosuje się optymalizację kompletacji, dlatego że kompletacja jest najdroższym i najbardziej pracochłonnym procesem i najłatwiej wycisnąć z tej optymalizacji spodziewane efekty. Jednak jeśli myślicie, że da się za pomocą jednego posunięcia zyskać 30%, no to jesteście w błędzie. W rzeczywistości trzeba zrobić wiele małych kroczków, żeby dojść do tego upragnionej wartości. Jednym z takich przykładowych kroków może być na przykład lepsza orientacja w terenie. Te żółte tabliczki, które ustawione są na regałach w ten sposób, kiedyś były przyklejone tak. Magazynier, który chodził od lokalizacji do lokalizacji, zwalniał oglądając, czy na pewno dochodzi do własnego miejsca. Po przekręceniu tabliczek w ten sposób z daleka widział, dokąd ma się udać i zyskiwał w ten sposób około 1 sekundę na przejściu od jednej do drugiej lokalizacji. Wydaje się, że to nie tak dużo, 1 sekunda. Ale jeżeli w tym magazynie w szczycie pobierano 70 tysięcy sztuk towaru, to pomnóżcie sobie tą 1 sekundę razy 70 tysięcy i już wiecie, jaki może być zysk. Inna kwestia to separacja produktów. Wyobraźcie sobie, że magazynier dostaje polecenie: pobierz z półki książkę Kot w butach. Jeżeli na tej samej półce leży kilka książek o tym samym tytule, różniących się tylko okładką, to straci bardzo dużo czasu, żeby wybrać tą, którą powinien pobrać. Wystarczyłoby, że leżałoby tu Kot w butach, Jacek i Agatka, Jaś i Małgosia, Królewna Śnieżka. Nie byłoby wtedy wątpliwości, którą książkę ma pobrać. Innym rozwiązaniem jest skracanie ścieżki kompletacji. Można tego dokonać na przykład przez właściwe rozmieszczenie towaru w magazynie. Na przykład towar najczęściej pobierany leży najbliżej alejki głównej czy najbliżej węzła komunikacyjnego. A towar rzadziej pobierany odsuwamy daleko, ale uwaga, kładziemy go w kilku miejscach, bo co prawda magazynier straci trochę czasu poszukując na jednej półce właściwego produktu, natomiast zaoszczędzi bardzo dużo czasu na chodzeniu w dalekie lokalizacje. Jeszcze innym sposobem jest rozmieszczanie towaru od najcięższego do najlżejszego. Możemy wtedy zastosować taką metodę, że magazynier bierze paletę, na którą będzie kompletował towar. Na dno wstawia rzeczy najcięższe, później coraz lżejsze, coraz lżejsze i coraz lżejsze. Dzięki temu po przejściu magazynu nie musi, jak dochodzi do jakiegoś towaru, który jest najlżejszy, najbardziej kruchy, nie musi reorganizować całego zamówienia, tylko wie, że może je postawić na samym wierzchu i nic się nie wydarzy. Inne rozwiązanie to wprowadzenie tak zwanej dynamicznej podłogi. Polega to na tym, że towar, który będzie potrzebny, Wyciągamy z regałów i stawiamy go tuż przy miejscu pakowania. Możemy tak zrobić wtedy, kiedy spodziewamy się, wprowadziliśmy pewną promocję i wiemy, że dany produkt będzie bardzo często pobierany. Możemy też tak zadziałać wtedy, kiedy nie wysyłamy towaru z dziś na jutro, tylko wysyłamy go z dziś na pojutrze. Mamy odpowiednio dużo czasu, żeby przygotować sobie we właściwy sposób tą dynamiczną podłogę. Inny przykładowy sposób, który możemy zastosować, to kompletacja e-commerce, tak zwana jednosztukowa. Na czym to polega? Jeżeli zamówienie składa się z jednej sztuki towaru, to możemy wszystkie zamówienia jednosztukowe wpakować do jednego wielkiego pojemnika, do jednego wielkiego worka. I później cokolwiek wyciągniemy z tego pojemnika, wiadomo, że jest pełnym zamówieniem. W związku z tym nie mamy problemu z ich sortowaniem, poszukiwaniem, traceniem czasu na różne dziwne operacje. Wyciągamy i już mamy całe zamówienie. Można również stosować podejście typu multipicking. Polega ono na tym, że zbieramy kilka zamówień jednocześnie do różnych osobnych pojemników. Powiedzmy, mamy do 5 pojemników na jednym wózku i pracownik idzie alejką i jeżeli odpowiednio połączymy ze sobą zamówienia do obsługi przez jednego pracownika w trakcie jednego przejścia, pracownik jest w stanie zaoszczędzić sporo czasu, zbierając raz do jednego pojemnika, raz do drugiego, później znowuż do pierwszego, do trzeciego i tak dalej, i tak dalej. Nie ma potrzeby sortowania tych produktów, a skrócenie czasu jest istotne. Można to zrobić w sposób bardzo przemyślany, tak, żeby zyskać nawet kilkukrotnie skrócić czas przejścia pracownika przez magazyn. Inne rozwiązania są już bardziej zaawansowane technologicznie, bardziej ingerują w strukturę procesów logistycznych lub biznesowych. Jest to na przykład rozdzielenie małych i dużych produktów, czasami łącznie z wysyłką z różnych magazynów. Czyli mamy dwa magazyny, w jednym kompletujemy małe rzeczy, w drugim duże, wysyłamy je osobno i mieszają nam się te różne gabaryty. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest na przykład rozdzielenie kompletacji sztuk od kompletacji opakowań zbiorczych, zwłaszcza jeśli w tym samym magazynie obsługujemy zarówno zamówienia hurtowe, jak i detaliczne. Dzięki temu unikamy rozrywania opakowań przez pracownika, ewentualnie przestawiania tych rozerwanych opakowań celem znalezienia zamkniętego.
Jeszcze innym rozwiązaniem to jest zmiana zasilania sklepów detalicznych z zamówień asynchronicznych na synchroniczne. Nie pozwalamy sklepom składać zamówień w dowolnym momencie, tak jak chciałyby sobie składać, tylko albo wysyłamy im towar z rozdzielnika, albo przeznaczamy na złożenie zamówienia jedne bardzo krótkie okno czasowe. Dzięki temu możemy pozbyć się niepotrzebnego przemieszczania się ludzi po magazynie w poszukiwaniu towaru. Przedstawiłem Państwu kilka przykładowych metod związanych z optymalizacją logistyki. Niestety tylko część tych ogólnych koncepcji da się wykorzystać w każdym magazynie. Z reguły każdy z tych magazynów trzeba przeanalizować osobno i wybrać odpowiednie dla danego magazynu metody optymalizacji. Dodatkowo inną optymalizację należy stosować w przypadku, gdy ta optymalizacja jest celem samym w sobie, a innym wtedy, kiedy musimy tylko przeczekać jeden lub dwa sezony do momentu, kiedy uruchomimy automatykę magazynową. W tym drugim przypadku czasami nie warto wchodzić zbyt głęboko w optymalizację, bo jej koszt może przekroczyć oczekiwane efekty. Należy też pamiętać, że bardzo ważną kwestią jest przeniesienie działalności operacyjnej do nowej lokalizacji. Czasami ten etap wymaga zaprojektowania specjalnych procesów, które muszą być optymalne do funkcjonowania w dwóch lokalizacjach. To wielki, osobny temat. Mam nadzieję, że przybliżyłem Państwu kwestię optymalizacji procesów logistycznych. Bardzo dziękuję za uwagę. Zwracam uwagę na logo w dołu ekranu. Firma BinCode jest członkiem klastra Logistics. Są to firmy logistyczne z centralnej Polski z siedzibą klastra w Łodzi. Dziękuję bardzo.